No dzień dobry widzowie, z tej strony Naruto Fortnite. Dzisiaj będziemy grali razem z Pipo i spróbujemy zwyciężyć grę i zrobić milion fragów. Ej, bo lecą do ciebie, uwaga!
Do mnie? Jak oni uciekają sobie? Oni uciekają, weź ich tam załatw.
Ale ja nie mam broni.
No dobra.
O, mogę skrzynię?
Sobie tutaj złoty. Co tam są?
Widzowie, typy kolejni.
Ucieka. To są ci sami.
Używa Zeusa. No kurde!
To źle.
Ale nie, już nie używa. Pomóż.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Dead, ty zabijesz?
Dobrze, dobrze.
Współpraca.
O nie! Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja miał dwa Zeusy.
Jakby coś to nie jest.
Mit! Można mieć dwa Zeusy w eku.
Na mnie, na mnie.
Mogę ja go zabić?
Zabij go.
Gdzie on?
Jest jeden.
O kurde!
Ja go zabiłem, go zabiłem.
No tak, wiem, widziałem.
Wiesz.
Ej, mam trzy Zeusy w eku.
Ale jestem potężny w tę grę. Shaitan!
Dobra, widzowie,
Zabiłem kurde dwójkę! Let's go, baby!
pokażę wam, jak będą jacyś typi. Po prostu nagram to, jak będą jacyś typi. Widzowie, tam są typy. Lecimy w nich. Choć nie mamy dużo HP, to lecimy. Strzelaj do nich snajpą.
Dużo HP? Dawaj tam, dawaj tam.
Pioruny! O kurde! Dwóch zabiłem.
Dwóch zabiłeś?
Nie, jednego, bo jeden już zabił drugiego. Ale zabiłem. Jej. Widzowie, typy kolejne. Ja mam tego 110.
110?
Możemy wlatywać? Mam pozwolenie?
Ten no. Tak.
Ale na tego drugiego.
3, 4, dawaj.
O kurde! Dostał! Bohaterka White! A nie, krak, krak. Po prostu krak. Nie ma jeszcze White'a.
Zaboksowałem go.
Ej, bo kolejny idzie we mnie.
Dead!
Dead? Jeden dead? On dead prawie! Dobra, dead, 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 dead.
Let's go!
Zostajemy duo? <laughs>
Nie wiem. Dobra, chodź na to coś.
Ej, chodź tu, bo mam szampana.
Nie, nie, na razie chodź na to, na razie chodź na to, ale jesteśmy mocarni.
Mogę sobie... No, już 5 fragów. No chodź.
Ale ja mocny też jestem, bo ja zadę.
No tak, masz 3.
Chłopie? Dobra.
Widzowie, typy są tutaj.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Typy, typy. Uciekać? Na wyspę od razu może.
To na wyspę.
Ale typ...
Czekaj, pomóż, pomóż, pomóż.
Jak?
O kurde.
What? No gdzie ty jesteś, no?
No kurde!
Pomóż! Dobra, nieważne. <laughs> Uciekaj, graj solo. Czy nie dasz rady? Uciekaj, po prostu uciekaj.
Ale ja cię chyba zrebootuję. Tutaj.
Nie wiem.
Postaram się.
Ale musisz po kartę pójść.
Wiem.
A X-Drive, ty jeszcze dasz mi karabin?
Tak, dam wszystko. Pompę. Nawet.
Nie, pompy nie dawaj, pompy nie dawaj.
Rzeczywiście.
Nie no.
<laughs>
<laughs> Co ty robisz?
Jak tutaj ty będzie, no to wiesz.
<laughs> Z kim ja gram? Jaką ty masz kampę zarobistą? <coughs> Gówniana masz kampę. Weź dla mnie pompę za snajpę.
Nie mogę, bo już zobaczyli, że ja tu jestem.
No ale mogę wziąć pompę. No to dasz mi fioletową.
Dam ci, dam ci, dam ci.
<laughs> Naprawdę?
Tak naprawdę.
Idź tam, gdzie się kupiłeś.
Tam.
Okej. Dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekam.
Skrzydłami po auto, skrzydłami po auto. Wymyślam, ale nieważne.
Już nieważne.
A nagrywanie jest?
Tak jest, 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 jest.
To siemanko widzowie, z powrotem. No co, a tak się nie robi w YouTubie?
Raczej
Sprawdzamy, co się...
Kurde.
Co?
Skrzydła mi się zerwały.
Co chłopie? Się zabuduj. I dasz macy do... <laughs> Ole kurde, jaki sposób. A dasz macy? Patrz, gdzie strefa nam siadła.
Tak, dam. Ale siadła. Wygrywamy? Bo ja solo.
U, ale śmigło. No tylko, że ja pompy nie będę miał.
Dam ci, dam ci. A tutaj tutaj powinna być, ja ci dam snajpę.
Pistolecik będę. Okej.
Snajpa. I pompa, bo ty lepiej grasz.
Okej. Nie mam jakby. No to daj jamę do wszystkiego.
To... I co to i...
I ma, a ma co?
A chcesz to?
Bro, ty nic nie będziesz miał.
Ale tutaj mamy skrzynkę jakąś. O, dam ci biga.
Daj macy na chwilę. Za wszystko. Wiesz co ci dam?
No.
Proszę.
To twoja nagroda.
No czekaj.
Weź to.
Nie chcę tego. Możemy sobie tutaj zlutować jeszcze. Chłopie.
A wiesz, jak ja gram?
No.
Na stoliku i na taborecie.
Mam pomysł. Lecimy na wyspę, a tam raczej nikogo już nie będzie. Mam pompę, oczywiście szarą. Dasz ammo do pompy?
Dobrze, dobrze. <laughs> Szarą! M. Ile masz masa drewna?
Ja mam 428, chcesz?
Nie, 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 bo ja mam więcej. Siekiera matka, krowa, dupa pochowana w szafie tu.
O nie, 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 bo będzie te, prawa. Wiesz, o co chodzi. Dałem ci tam biga. Nie wziąłeś?
Czy twój kolega to Freddy Fazbear? R, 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 R. Jakby coś to nie jest...
Dawaj na wyspę, na wyspę, na wyspę.
Jakby coś to nie są prawa autorskie, bo to ten, bo jak to, bo...
No nie, nie, nie. To nie. To nie są akurat.
Tam gdzie zaznaczyłem, tam jest strefa.
Dawaj na wyspę. Typy lecą chyba.
Po co?
Albo mi się wydawało.
Siadaj do auta, siadaj do auta.
Dawaj na wyspę, bo tam będzie lucik.
Ale strefa.
Tak wiem.
Strefa bije pod...
O dwa. Mam aptekę.
Nie, no apteka nie wystarczy.
Dobra, wywalić to.
Strefę mamy.
No mamy, ale pasowało, żebym miał troszeczkę lepszy lód. Wiesz. Kampimy i snajpimy. Chodź tam, bo tam są beczki i możemy kampić. Znasz, oglądałeś moje odcinki.
Ta, no właśnie, na przykład na tym, na turnieju z jak to z...
No to tutaj. Z Filipkiem.
No. Z kim? Z Filipkiem?
No z Bubisiem.
Filipkiem.
Ej, ja może zbieram apteki, bo mam jedną. Chyba że ty zbierasz.
Dobra, chodź.
Bo ja się chyba wywalę prędzej.
Ja mam 3.
A, dobra. To ja robię.
Chodź. Chodź do mnie, chodź do mnie.
Nie, bo ja mam white, więc musiałem szybko.
Chodź, chodź. Chodź, masz?
Nie, nie, nie chodzi o white, tylko miałem kraka, bo nie miałem shielda.
Dobra, kam się, kam się, kam się, po prostu kam się, czekam tak.
Ale możemy rozmawiać przecież. Ej, bo następna strefa to już są prawie late game.
No. <laughs> Ale będzie jazda.
A to jest platyna!
Ale będzie jazda. <laughs>
<laughs> Dobrze, że jesteśmy troszeczkę lepsi niż kiedyś.
Kolejna strefa jest tutaj.
Chyba lecimy. Nie.
Nie, na razie poczekajmy, dopóki strefa będzie siadła.
Ale nie mamy wyjścia. Ej, ty kam... Snipe, snipe, snipe!
Przez to gówno?
<laughs> Nie, chłopie, tutaj wyjdziesz i... No nie chcę mi się. Ja lecę na szermiercze sady, bo... Tam, uważaj. Idzie, idzie typ jeden. Typ jeden idzie.
Skąd, skąd?
Stamtąd, mniej więcej. Ze wschodu, z S. S. Idzie, idzie, idzie. Uważaj.
Ty będziesz spamił.
Ja.
Ty spam, ja siedzę.
A ty pompą.
Mhm.
Leczą nas. Dziękuję, typu. Ej, bo oni chyba nie wiedzą.
Oni będą się bić, patrz.
Nie, chyba nie. Wjeżdżamy?
Nie, nie, nie.
Poczekaj, chyba idzie. Poszedł sobie. Spamimy do nich?
Nie, nie, nie. Czekaj.
Poszli sobie. Nie ma już ich na krokach. Spamimy. Tak?
Czekaj, zejdź, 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 zejdź.
Patrz.
Czekaj.
Nie, to nie jest, to jest bot. Snajpią! Widzą, widzą nas, widzą nas.
Stop!
He see me and you. Nie nadążę za strefą. Jeszcze się przyblokowałem. Strefa bije po 5. Nie chce mi się. Sorry, lecz ja chyba nie zdążę. Albo zdążę.
Proszę, proszę. Dawaj, dawaj, dawaj. Lecz się, lecz się, lecz się.
Zabiłem jednego.
Dobrze.
Koronka tutaj jest. Masy biorę od niego. Szybka pompa, epicka.
Ja zginąłem.
Tak?
To. Strefa biła. Wygraj to sam.
Nie chce mi się.
Kamp się.
Nie dam rady już.
Kamp się przez całą grę. Przez pół, nawet pół gry musisz się kampić.
Leci strefa kolejna.
A pójdziesz mnie uleczyć? Żartowałem. Nie wal, do nikogo nie wal.
Wiem, ja idę do domku. Albo do krzaka.
Krzako mogą być.
O!
Weź sobie lód.
Dobra, właśnie to chyba wezmę sobie. Snajpa. To zamiast tego gówna.
Dobra, uciekaj do strefy, uciekaj do strefy, uciekaj do strefy.
A no rzeczywiście. Uciekam, uciekam, uciekam.
Skrzydłami! I rób uniki, rób uniki.
Jak?
No normalnie prawo, lewo, nie no ty umiesz skrzydłami latać, umiesz mechanikę skrzydeł?
Nie, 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 tego nie umiem akurat.
Tak jak się... Dobra, snajper. O nie, no nie! Nie wierzę, że taki dobry ze snajpy jesteś.
Wiem, wiem. <laughs> No, jestem mega dobry. Ale raczej już tego nie wygram. Sorry.
Kolejną strefę tam, gdzie zaznaczyłeś prawie.
Lecieć już?
Nie, no tak, tak, tak. Tak, leć do strefy, leć do strefy, bo strefa bije po 10.
O nie! Sorry.
No, rób uniki, no!
Ale... Kurde.
Nie no! Tyle dni od tego sezonu minęło, a ty się skrzydeł nie nauczyłeś. <gasps> Dzięki, Naruto!
No właśnie, widzisz? Widzisz, co zrobiłem? No 33%.
A 50%! Platyna dwójka.
No widzisz? Taki dobry jestem.
Yoshi Makaroshi!
Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Możecie zostawić suba, lajka, napisać, ile będzie skin Naruto i do widzenia.